W niedzielne przedpołudnie na placu Chopina pławianie mogli obejrzeć ciekawe naukowe ekspozycje. W halach namiotowych o powierzchni prawie siedmiuset metrów kwadratowych zwiedzający mogli obejrzeć między innymi mobilne planetarium, humanoidalnego robota Peppera, łaziki marsjańskie oraz pokazy chemiczne. Na uczestników wydarzenia czekały również wystawa Laboratoria Przyszłości, strefa nauk humanistycznych przygotowana przez Akademię Zamojską oraz strefa metrologii. Odwiedzający mogli samodzielnie wykonać swoją przypinkę piknikową i wziąć udział w warsztatach mydlarskich. Akademia dla Nauki to inicjatywa Akademii Zamojskiej, która wspólnie z Ministerstwem Edukacji i Nauki, Głównym Urzędem Miar, Centrum Nauki Kopernik oraz Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy organizuje pikniki naukowe na terenie całego województwa lubelskiego. Celem tych spotkań, jak podkreślają organizatorzy, jest rozbudzenie ciekawości poznawczej wśród dzieci i młodzieży oraz popularyzowanie różnych dyscyplin naukowych.
Pojawiły się u nas nowe kierunki studiów, takie jak rynek sztuki, prawo pięcioletnie, ale i także kierunki techniczne, które staramy się upowszechnić. Piknik ten jest właściwie dziełem naszym w połączeniu z kilkoma podmiotami. Ten piknik realizujemy. Po pierwsze z Ministerstwem Nauki, Ministerstwem Edukacji i Nauki, Laboratoria Przyszłości, także Centrum Naukowe Kopernik. Mamy również Główny Urząd Miar i także inne fundacje, które przygotowują szeroko pojętą edukację naukową. Robotyka, współczesne, nowe technologie związane z obróbką metali. To wszystko można poznać po to, żeby przybliżyć się do nauki, zobaczyć, że nauka jest ciekawa. Są też nauki społeczne i humanistyczne. Wszystko to, żeby przybliżyć Puławianom, szeroko pojętym tutaj mieszkańcom nie tylko Akademię Zamojską, ale i również samą naukę, czego wszystkim życzę, aby ta nauka była obecna na każdym chwili naszego życia, po to, żeby umilała, dostarczała rozumienia, dostarczała także tych wszystkich rzeczy, które potrzebujemy na co dzień.
Wydarzenia te oprócz Puław zawitają także do Opola Lubelskiego, Ryk, Świdnika i Zamościa, a będą odbywały się przez cztery kolejne niedziele.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.